Hej brygada, co tacy smutni jesteście? Uśmiechnijcie się, albowiem szpitale przestały przyjmować chorych na raka. Tak, moi mili, co mi z tego, że PiS narządzi? Co mi z tego, że PiS nie rządzi? Co mi z tego, że ty cieszysz się, że odsunąłeś Kaczora od władzy, chociaż za Kaczora było lepiej, bo nie było takich cyrków w każdej dziedzinie życia. Ja nie mogę zrozumieć wyborców Tuska, którzy oczadzeni nienawiścią do Kaczyńskiego, do Morawieckiego, do PiSu, do tego, co było przez 8 lat, nagle cieszą się, że zamykane są oddziały onkologiczne, a 3 miliardy idą na telewizję publiczną. Czy wy ludzie jesteście tak okłamywani, że ewidentne kłamstwa PO-wców, przepraszam, dzisiaj KO-wców, przechodzą im płazem? Co mnie obchodzi, że PiS nie rządzi, skoro chorzy na raka umierają w domach, bo nie są przyjmowani na oddziały? I moi drodzy, kolejna rzecz, kolejna szokująca decyzja kolejnej sędzi, notabene tej sędzi, która też była w poprzedniej decyzji, kiedy uchylano wyrok na mordercę swoich dzieci i żony, tego Sergieja T. Ona tam była w składzie orzekającym tego sądu okręgowego, chociaż nie była sędzią sprawozdawcą, ale w tej sprawie, kiedy teraz ona sama orzekała, ta pani, którą tutaj widzicie, ona była sędzią sprawozdawcą i tym razem uchyliła wyrok na pedofila. Więc drodzy wyborcy Tuska, walnijcie się w głowę. Co mnie obchodzi to, że PiS nie rządzi, skoro mordercy mają uchylane wyroki, pedofile mają uchylane wyroki, kiedy jest zapaść ekonomiczna, kiedy jest zapaść w edukacji, a chorzy z NFZ-u nie dostają środków i muszą być odsyłani na kolejny rok. Co mnie obchodzi wasza nienawiść do Kaczyńskiego? Nic. Jesteście porażająco bezdennie głupi, jeżeli z tego nie wyciągniecie wniosków. Ja nie miałem amnezji. Ja nigdy przed ostatnimi wyborami w 2023 roku nie głosowałem na PiS. Zagłosowałem na PiS raz w 2023 roku, ponieważ nie miałem amnezji, nie miałem jakiegoś otumanienia i wiedziałem, że Tusk jak wróci do władzy, będzie dokładnie to, co ja i moja rodzina i wszyscy moi bliscy przeżyliśmy za pierwszego Tuska. A dziś ziszcza się czarny scenariusz dla Polski, czarnego zaćmienia. I jeszcze przez niecałe już na szczęście 2 lata, dzięki wam, dzięki wszystkim wyborcom Donaldinia Tuskaszenki, który czyni bezprawie w sądach, który czyni zapaść czarodziejskiej różdżki Izabeli Leszczyny w służbie zdrowia, który czyni destrukcję w edukacji za pomocą Barbary Nowackiej, który topi port kontenerowy w Świnoujściu, mimo że ściemnia was, o tym sobie wieczorem pogadamy, z tą Pomeranią. O tym wszystkim powinniście wiedzieć, tak jak ja, tak jak wszyscy na prawej stronie, że nie wolno dopuścić Tuska do władzy i całej ich mafijnej szajki. I moi drodzy, kończąc ten krótki wywód, krótki filmik, dzisiaj 19:30, zapraszam Cię na wieczornego live'a. Wybroń to, wybroń to, wyborco Tuska, że szpitale odsyłają chorych na raka do domu. A propaganda z telewizji publicznej jak była, tak jest, a niektórzy mówią, że jest jeszcze gorsza. I co ty na to? Wybroń to, przyjdź o 19:30 i pogadaj, jak ci się żyje w uśmiechniętej Polsce Tuska. A nowe opłaty mocowe za energię elektryczną dopadną ciebie, niezależnie na kogo głosowałeś, ponieważ uważałeś, że mlaskający Kaczyński jest gorszy niż uśmiechnięty Tusk. No to w dupę dostaniemy i ty, i ja. Do zobaczyska, 19:30, live polityczny. Hej!